Siemanko, ja jestem Steve w diamentowej zbroi i dzisiaj wam pokażę moje przygody. A dzisiaj mnie to dzisiaj zainteresowało to wideo, ponieważ tak musimy to zrobić. Ja jestem Steve. A to dlatego, że jestem najlepszym Steve'em. Ubierz się za diamentową zbroję. Za jaką diamentową zbroję? Za jaką diamentową zbroję? Za żelazną. Trzymaj tutaj cały zestaw. Dziękuję bardzo. Ja jestem prawdziwy Steve. Nie kłamczuchu, to ja jestem prawdziwy Steve. W diamentowej zbroi, a ja jestem w diamentowej zbroi. Dobra, idźmy do kopalni. Do kopalni? Ty se żartujesz, że mam milion diamentów. Jak to możliwe? Jak to możliwe, że masz milion diamentów? A znaczy się skłamałem tylko. Aha. Czekajcie, bo potwory lecą. Co to było jednak? Ej, Steve, żyjesz? Żyjesz? Żyję. Jak ty jesteś w ogóle mordercą? Nie. Co to było w ogóle? Nie no, chyba nas kontrolują, czy co? O ty! Chyba do obrony coś trzeba. Dobra, zenchantuję moje itemy. No ja tak samo. Ale masz lapis lazuli? No tak, zapomniałem, że nie mam. To idź do kopalni go nakop. Mam go bardzo dużo. No dobra, idę go nakopię. W końcu. Nareszcie. Zenchantowałem moje przedmioty. A to dlatego, że będzie zaraz apokalipsa zombie. Ej, patrzcie, tam gracz jest. Co wy tam robicie, moje gnoje? Chodźcie no tutaj. O, pająk! Dobra, nieważne. Dobra, to w takim razie.
Lepiej idziemy do piekła, bo chyba portal do Netheru się właśnie włączy. To na serio się włączył? I co tutaj robi Wither szkielet? Chyba na moby trzeba się umrzeć. A więc musicie tak zrobić, że będzie taka przygoda. To ty, gnoju, znowu zrobiłeś. Idź ode mnie, ty. Że aż portal się zniszczył. Ała. Ała, mnie to bardzo boli. No okej, to nie może być prawda, że tutaj są zombie. Ej, siemanko, bracie. Jaki bracie? Ty co o tym gadasz? Jestem dobrą świnią. To znaczy się dobrym piglinem. No i co z tego? I tak jesteś z Netheru. Ej, odsuńcie się. <laughs> Ej ty, przestań! Co mi niby zrobisz? Zaraz zobaczysz. <laughs> Dzięki, że mi pomogłeś, bo mój przyjaciel Steve jest w kopalni. 2 godziny później w tej kopalni byłem Steve. No i co z tego? Zobacz, to jest mój przyjaciel. Jaki przyjaciel? To jest piglin. Siemanko, jestem dobrym piglinem. Ząbowanym. A wiesz, co ci zaraz zrobię? Walnę cię z miecza. Ja mam mocniejszy miecz od ciebie. No i to było koniec chyba. No, to na pewno było, to chyba było koniec. Ale mi się wydaje, że będzie tutaj porażka jakaś. No chyba porażka. No chyba porażka. Co to za kilof? Ja chyba mam jakiś kilof. Kilof. Nie no, chyba mam lepszy, ale dobrze. Ale dobrze w takim razie, ponieważ było to najlepszy film świata. A to dlatego, że musicie chyba zasubskrybować ten kanał, ponieważ dobijamy do 100 tysięcy łapek i tak dalej. A tym razem powodzenia, ponieważ nagrywamy następny film. Następny film. Możesz przestać. Możesz przestać. No dobra, dobra, subskrybujcie proszę. Potrzebujemy tutaj 900 milionów subskrybentów do pomocy.
Abyście nie zapomnieli napisać w komentarzu, co o tym sądzicie. Ponieważ jak napiszecie w komentarzu, że lubicie diamenty, to wam bardzo się odwdzięczę, ponieważ mogę wam dać chyba jakiś czarodziejski przycisk. No, taki na pewno się przyda. No dobra, co tu może wywalić się, piglinie? No chyba coś. TNT było? Ej, to chyba tragicznie się skończyło.